Siemaneczko. Zaczynamy nasz pierwszy dzień trekkingu w Górach Suchych i Kamiennych. Tu idzie Katarzyna. Tak naprawdę nie wiemy, co z tego wyjdzie, bo Hanka ma mocno średni humor, no ale zobaczymy, no. W planach jest tam 3 godziny marszu. Zaraz wchodzimy sobie na Waligórę i jesteśmy koło bardzo fajnego i kultowego miejsca. Czyli przechodzimy sobie obok Andrzejówki i jedziemy tam prosto właśnie, o, przed nami jest Waligóra. Czyli dość ostre podejście z samego początku dnia. To na Waligórę mamy niby 15 minut. Jesteśmy w Parku Krajobrazowym Sudetów Wałbrzyskich. Wchodzimy już na ścianę płaczu na Waligórę. Zobaczymy, jak pójdzie z Hanką.
O kurczę, ale stromo.
I od razu wam powiem, że lekko nie będzie. Byle się nie fiknąć. A jak się fiknąć, to na plecy, bo tam mam miękko. <laughs>
Przemek to jest taka maruda. On się, biedny, nie wyspał i marudzi. Ale tak se gada, nie? <laughs> A potem przyjdzie, oj, ale było fajnie, ale było fajnie. Jest pięknie, stromo i ciężko, ale jest pięknie wreszcie w górach. To, o, ja zaraz glebnę, bo to jest tak ślisko. Trochę oni idą przodem, bo liczę na to, że Hanka zaśnie. Mam taką nadzieję. O, są. Łażą w kółko. To już koniec?
Zdobyliśmy szczyt. Udało się. Było szybko, ale intensywnie. O, proszę. Cyk. 934 metry nad poziomem morza. Tutaj jest piękny las. Tutaj mamy już świerki, troszeczkę buków. I powiem wam, że jak sobie tak przeglądałem wcześniej, gdzie by sobie pojechać, bo w sumie w Sudetach to tylko tam góry stołowe i masyw Śnieżnika. Mieliśmy tam, znaczy stołowe to z buta, a masyw Śnieżnika na rowerze.
To tak sobie się zastanawiałem, gdzie tu pojechać. Chciałem pojechać w jakieś takie fajne pasmo, żeby były jakieś podejścia, zejścia. I oglądając sobie szybkiego, właśnie natrafiłem na filmik, gdzie sobie wchodził na... Ostatnio tam chyba w zeszłym roku był filmik na Dzikowca. I mówię, ale fajne tutaj te góry suche, kamienne. I mówię, jedziemy tutaj. No i właśnie on tam wspominał, że to są takie małe, małe Tatry właśnie ze względu na przewyższenia, znaczy na nachylenia i chyba jednak miał rację. Musimy być cicho, bo młoda zasnęła. A to cenniejsze niż złoto. Śpi, hehe. I bąbel. Zeszliśmy ze szlaku. Mówię cicho, bo to małe śpi. Omijamy szczyt Suchawa. O, a tam, nie wiem czy to nie widać, tam mamy wieżę widokową na Dzikowcu i będziemy tam jutro. A tu mamy przepiękny widok. O, dlatego omijamy szczyt Suchawa, żeby tu iść taką ścieżką widokową. A zaraz znowu za chwilę wrócimy na niebieski szlak. Nie no, jest pięknie, pięknie, pięknie. O, zdobyliśmy kolejny szczyt. Udało się. Musimy tak troszeczkę się tutaj pokajać przed wami, bo dwa takie szczyty żeśmy ominęli, poszliśmy troszkę łatwiejszą ścieżką. O, ale dlatego, że no forma nie ta. Czuć 2 lata bez chodzenia, nie? No, więc jakby wracamy do formy i to są takie nasze pierwsze przebieżki, ale będzie lepiej. Mamy bardzo ładny widoczek. Tam już, nie wiem czy to widać za drzewami jakieś zabudowania.
Więc już pewnie niedługo będziemy na dole. A jak będziemy na dole, to potem zawijamy, tak jak już mówiłem, czerwonym do Andrzejówki. No jest fajnie, młoda już śpi z godzinę, albo i więcej, więc mamy troszeczkę spokoju. Ale też musimy być ciszej, chociaż już tak nie panikujemy, że cisza, cisza, bo jak widzicie, na początku żeśmy mówili szeptem. A teraz już gadamy normalnie, bo ona se śpi. O. Może najgorsze już jest za nami. Ja poszedłem troszeczkę łatwiejszą ścieżką, znalazłem sobie taką dookoła. A Katarzyna sobie schodzi z czegoś takiego. A w międzyczasie na zejściu obudziła się Hanna.
Anna, cześć misiu.
Obudziła się. Patrzcie, jak mama schodzi. Uczy się, jak schodzić.
O Jezu.
Cyk.
O, kolano naciągnęłam.
No, ja też.
O Jezu.
Dobra.
Może postój tu?
Jesteśmy chwilę, ja już mamy chyba niedaleko tego zejścia, ale powiem wam tak
Ja jestem głodna.
swoją obserwację.
Dalej nie idę.
Dobra, siadaj na świerku, byle nie na żywicy. I ja powiem wam taką swoją obserwację, którą poczyniłem aktualnie w tej chwili. Mam taką refleksję życiową, że jak się idzie samemu, to się idzie, nie? I tak w sumie ma się w dupie, czy się zjedzie na dupie, czy się nie zjedzie na dupie. Ale jak się ma tego bąbla z tyłu, to się ma tą świadomość, że jak się zjedzie na dupie, to się nie zjedzie na swojej dupie, tylko się zjedzie na tej małej dupie. I tej małej dupie można zrobić krzywdę. Dlatego po prostu schodziłem jak saper, który, wiecie, bombę odbezpiecza. No, to taka moja refleksja. I przez to idzie się ciężej i trudniej, ponieważ trzeba się mocniej skupić. Dobra, kończymy i jemy. Słuchajcie, jest taka akcja u nas na noclegu. W ogóle pierwszy raz się spotkaliśmy z czymś takim na agroturystyce, że w kuchni nie ma kuchenki gazowej, ani żadnej małej indukcji nawet. Jesteśmy troszeczkę w bladej dupie, bo nie mamy nawet jak sobie obiadu zrobić. Wczoraj w ogóle gotowałem makaron w mikrofalówce, co mi zajęło od cholery czasu w takiej malusieńkiej miseczce.
A ja wzięłam wielką cukinię do Hani.
Ta, a Kaśka wzięła 2-kilogramową cukinię dla Hani, żeby jej placuszki z niej robić, nie? Więc sztos. No, więc Idziemy do Andrzejówki. Wsiadamy do samochodu, jedziemy sobie do Biedronki w Wałbrzychu. Robimy sobie tam szybkie zakupy, coś żeby w mikrofali sobie ogarnąć, bo tam jest tylko mikrofalówka. Idziemy sobie ścieżką, o tutaj. Tu mamy tablicę, skupiliśmy się na jakiejś ładnej tablicy. Skupiliśmy się też troszeczkę na mojej pracy. A ominęliśmy, tutaj jest żółty szlak i ominęliśmy sobie taki skręcik. I poszliśmy dalej, no i nadrobiliśmy te 300 metrów, no to w obie strony 600, to już kawał drogi. Idziemy, ale tutaj z tego co się mi wydaje, to będzie w końcu fajny szlak, bo od dłuższego czasu idziemy jakąś takim na początku asfaltem, a potem takim szutrem. No ale tutaj mamy w końcu fajną ścieżkę. No, taką jak lubimy najbardziej. No powiem wam, że ten żółty szlak na zameczek. O Boże, poczekajcie, zaraz muszę obczaić. Jak się nazywa? Zameczek. Zameczek. Zameczek Radosno. No to ten podejście nie jest takie radosne, jakby się wydawało. O, ale Hance się podoba. No. Bo ją ktoś dźwiga. Ale spoko, za zameczkiem ona dźwiga mnie. <laughs> Dobra, idziemy tam. Za chwilkę kończymy dzisiejszą przygodę. Będziemy z powrotem przy Andrzejówce. Trzymajcie się i do następnego.